Coraz głośniej mówi się o ryzyku kolejnej fali COVID dziewiętnaście. O niebezpieczeństwie szóstej fali mówi się również w Polsce. W powiecie dębickim w czerwcu było osiemnaście zachorowań na COVID dziewiętnaście, w maju czterdzieści. Jak podkreśla Dorota Brzezińska, zastępca dyrektora Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Dębicy, wzrostu zakażeń na razie nie ma.
W sezonie letnim wszelakie wirusowe choroby przenoszone drogą kropelkową, to zapadalność maleje, prawda? To wiemy wszyscy.
Jak przewidują specjaliści, szósta fala może nadejść wraz z pierwszymi chłodami.
Patrząc przez pryzmat chorób, które znamy od setek lat, które nam towarzyszą, chorób wirusowych i różnych przeziębień, które również przez wirusy są wywoływane, no to każdy też z nas wie. Wraz z nastaniem pierwszych chłodów, wrzesień, październik, prawda? Większość chodzi, kicha, prycha i albo są to grypy, albo grypopodobne, albo jakieś katary.
Koronawirus i jego nowe warianty to wciąż poważny problem. Naukowcy uważają też, że mogą omijać odpowiedź przeciwciał wytworzonych przez organizm po szczepieniu lub przejściu zakażenia. To oznacza reinfekcję.